Prawdopodobnie kliknąłeś ten film, bo skusił cię tytuł. Ale już na start muszę cię rozczarować. Nigdy, przenigdy nie będziesz żył w świecie, w którym machniesz magiczną różdżką i zrobisz magicznie pieniądze. Takie czasy po prostu nigdy nie nadejdą.
Воно собі шоколад.
Rzeczywistość jest taka, że nawet sztuczna inteligencja nic tutaj nie zmienia. Jeżeli chcesz prowadzić biznes, który będzie zarabiał, to nadal potrzebujesz odpowiedniej grupy docelowej, odpowiedniej oferty i wykonanej odpowiedniej ilości pracy. Jedyne, co w tym wątku sztuczna inteligencja zmienia, to to, że można pracować dużo szybciej i bardziej efektywnie. Ale podstawy pozostają dokładnie takie same. Paradoksalnie, większość ludzi, z którymi aktualnie rozmawiam, z przedsiębiorcami czy freelancerami, którzy próbują wykorzystywać sztuczną inteligencję, tak naprawdę ponoszą straty. Wynika to z tego, że ekscytują się na chwilę nowymi narzędziami, próbują je wdrożyć, kupują kolejne narzędzia, ale nie dbają o fundamenty. W tym materiale spróbuję Ci pokazać taki czterostopniowy sposób na budowanie biznesu. I nie, prawdopodobnie nie zrobisz pierwszego miliona ani w pierwszym roku, ani w drugim roku. Będzie to materiał bez niepotrzebnych bzdur czy jakichś magicznych metod, które nagle Cię wzbogacą. Żadnego Amazonu KDP, żadnego tworzenia produktów cyfrowych, jutro zostajesz miliarderem, żadnych jakichś dziwnych mechanizmów opartych na jakichś inwestycjach pseudorynkowych, forexach, bitcoinach czy tego typu rzeczach. I nie powiem Ci w tym materiale, że AI to jakaś totalna magia, coś, co po prostu wykonuje pracę za Ciebie. To po prostu nieprawda. AI to narzędzie, jak każde inne. Ale spróbuję Ci pokazać, jak mądrze korzystać z tego narzędzia, żeby po prostu szybciej osiągać efekty. Często w naszej społeczności rozmawiamy na temat wykorzystania sztucznej inteligencji w praktyce. Niestety zauważam pewną prawidłowość. To często droga donikąd. Mnóstwo ludzi powiela dokładnie ten sam scenariusz. Znajduje jakieś nowe, ekscytujące narzędzie, które ma natychmiast rozwiązać ich problemy. Niemalże pracować za nich, kupują czy inwestują w takiego typu narzędzia, korzystają 2 czy 3 tygodnie i mówią, to nie działa. Jest tak dlatego, że nie rozumieją pewnych podstawowych i fundamentalnych prawd. AI to narzędzie. To po prostu bardzo mądre narzędzie, czy bardzo sprytne narzędzie, ale niewiele tak naprawdę na poziomie fundamentów zmienia. Wyobraź sobie taką sytuację. Załóżmy, że teraz mam tutaj bardzo inteligentnego chatbota, z którym mogę porozmawiać i zadaję mu pytanie: drogi chatbocie, powiedz mi, jak zbudować dochodowy biznes online. Więc dostaję bardzo szybko odpowiedź. Oczywiście, proszę bardzo, oto 10-punktowy plan biznesowy, który przyniesie Ci miliony. Ale jeżeli zadasz mu pytanie, świetnie, ale czy ten plan działa, czy masz jakiekolwiek dowody na to, że ten biznes funkcjonuje? No to odpowiedź będzie bardzo prosta. Jestem tylko modelem językowym, nie jestem w stanie odpowiadać za Twoją strategię inwestycyjną lub rozwój Twojego własnego biznesu. To trochę jak pytanie papugi o poradę inwestycyjną. Jeżeli nauczysz papugę powtarzać pewne określone zwroty, no to możesz z nią rozmawiać, ale ona tak naprawdę powtarza tylko i wyłącznie pewne schematy. Ona nie jest inteligentna, nie jest w stanie przeanalizować rynku, znaleźć w nich prawdziwych prawidłowości, poradzić sobie z twoimi emocjami albo po prostu pomóc ci realnie skonstruować jakąkolwiek strategię inwestycyjną. Dlatego to takie ważne, żeby zrozumieć, Że sztuczna inteligencja, którą traktujemy w ogromnym uproszczeniu, chodzi o wszystkie duże modele językowe czy narzędzia oparte na tych modelach, to tylko narzędzia, mądre narzędzia, niesamowite narzędzia. Zmiany na rynku, które wprowadzają, są naprawdę niesamowite, ale to cały czas tylko narzędzia, które potrzebują dobrego operatora. Skoro już wiemy, co nie działa, to zastanówmy się, co działa. Jestem praktykiem. Zacząłem prowadzić swojego bloga w 2009 roku. W tamtym czasie częściowo pracowałem na etacie, a częściowo dorabiałem jako freelancer. Od ponad 8 lat jestem przedsiębiorcą. Moja firma przeszła kilka wielkich zmian. Zajmowałem się na początku produkcją filmów 360, później social mediami, reklamą w internecie, później tylko współpracą z e-commerce'ami, a dzisiaj pracuję jako konsultant, który wdraża również narzędzia AI do przedsiębiorstw. Równocześnie od wielu lat w obrębie mojego bloga mam możliwość rozmawiania, konsultowania czy doradzania różnego rodzaju freelancerom na bardzo różnych etapach rozwoju. W mojej płatnej społeczności jest grupa ponad 500 osób, które regularnie dzielą się swoim doświadczeniem i swoimi sukcesami. Na tej podstawie, rozmawiając, obserwując, konsultując i analizując, przygotowałem plan oparty na 4 podstawowych krokach, które generalnie są dosyć uniwersalne dla każdego biznesu, ale w szczególności dla biznesu freelancerskiego będą one najskuteczniejsze. Krok pierwszy i najważniejszy to identyfikacja odpowiedniej niszy. Chodzi o to, że dzisiaj jest bardzo wielu ludzi, którzy próbują pracować przez internet. I teraz podam kilka takich prostych przykładów. Na przykład wielu początkujących freelancerów postanawia zostać na przykład social media managerem, albo wirtualną asystentką, albo copywriterem, albo montażystą wideo. I to nie jest złe, bo to w pewien sposób definiuje funkcję czy zawód, który będą później realizowali, czy świadczyli usługę, którą będą w dalszym ciągu realizowali dla klientów. Ale jeżeli ktoś jest do wszystkiego, to tak naprawdę często jest do niczego. Więc znalezienie niszy to też znalezienie określonego problemu, który rozwiązujesz. Zamiast mówić jestem social media managerem, lepiej powiedzieć zajmuję się tworzeniem treści w social mediach dla restauracji, dzięki czemu podnoszę o 30% liczbę rezerwacji. Zamiast mówić jestem wirtualną sekretarką, lepiej powiedzieć jestem wsparciem dla firm produkcyjnych, dzięki czemu firmy takie nie potrzebują stacjonarnego biura, przygotowuję dla nich oferty, skracając czas potrzebny na odpowiedź dla klientów. Albo zamiast jestem copywriterem, tworzę sprzedające treści dla branży IT, medycznej czy jakiejkolwiek innej, którą znajdziesz. Chodzi o to, żeby szukając niszy, zrozumieć też problem, który jesteś w stanie rozwiązać. Dobra nisza to taka, która dobrze zarabia na pojedynczej transakcji. Prawdopodobnie nie zarobisz zbyt wiele, jeżeli twoim głównym targetem będą na przykład jakieś bardzo małe mikroprzedsiębiorstwa. Na przykład salon fryzjerski zatrudniający jednego fryzjera. Oczywiście takie firmy bardzo potrzebują social mediów, ale prawdopodobnie nie stać ich na to, aby zatrudnić profesjonalistę, który tymi usługami się po prostu dla nich zajmie. Innym przykładem może być pośrednik nieruchomości. To często też jednoosobowa firma, ale taki pośrednik na pojedynczej transakcji zarabia bardzo dużo. W związku z czym, jeżeli social media manager pomoże mu prowadzić social media i nawet nie wiem, raz rocznie czy dwa razy rocznie dzięki pracy tego social media managera sprzeda się dodatkowe mieszkanie, no to tak naprawdę Taka osoba jako pośrednik nieruchomości zrobi na to wystarczająco dużo, żeby pokryć koszty obsługi social mediów. Na mojej społeczności aktualnie funkcjonuje coś, co nazywa się wyzwaniem Plan B. Jest to 10-dniowy, zupełnie bezpłatny kurs na naszej platformie, w którym między innymi przygotowaliśmy odpowiednie prompty, które pomagają z pomocą sztucznej inteligencji zweryfikować Twoją niszę i Twój pomysł na biznes. Jeżeli masz ochotę, w opisie znajdziesz wszystkie linki. Tak jak wspomniałem, wyzwanie zupełnie bezpłatne, a zaraz na samym początku właśnie znalezieniem niszy się zajmujemy. Dzięki temu zamiast poświęcać kilka godzin na zastanawianie się, jaka nisza byłaby dobra, skorzystaj z mądrego narzędzia. Skorzystaj z odpowiedniego promptu i w 20, może 25 minut zweryfikuj odpowiednią niszę, która jest dopasowana do Twoich kompetencji. Krok drugi, chyba jeszcze ważniejszy, to znalezienie odpowiedniej oferty, która rozwiązuje realny ból. Pierwszy krok to zrozumienie, komu chcesz pomóc, a krok drugi, jak chcesz mu pomóc. Taka skuteczna oferta zawiera bardzo konkretne informacje. Na przykład, jaki realny problem rozwiązujesz i czy on jest na tyle palący, że ktoś jest gotów za to zapłacić. W takiej ofercie powinieneś też mieć jakieś mierzalne efekty czy rezultaty, które ktoś może dzięki tobie osiągnąć. Pomyśl o tym trochę jak o wizycie u dentysty. Jeżeli bardzo boli cię ząb, tak już krytycznie, że po prostu nie możesz wytrzymać, to nie zastanawiasz się, ile będzie kosztowało rozwiązanie tego problemu. Po prostu idziesz do dentysty, do najbliższego wolnego dentysty, który ma wolny termin, żeby tylko uratował cię od tego bólu. Okazuje się, że na rynku jest mnóstwo przedsiębiorców, którzy mają bardzo podobny ból i nie wiedzą, gdzie go rozwiązać. Wtedy ty możesz pojawić się cały na biało, ale musisz zrozumieć, gdzie ten ból się znajduje, który problem jesteś w stanie realnie rozwiązać. Podaję czasami taki przykład sprzed kilku lat, kiedy do mojej firmy Outspace zgłosiła się wirtualna asystentka. I w pierwszej wiadomości, którą do mnie napisała, znajdowało się takie zdanie: wiem, że przedsiębiorcy tacy jak ty, prowadzący agencję marketingową, często mają problem z tymi dwoma rzeczami. Po pierwsze z windykacją faktur, żeby klienci płacili w terminie, oraz przygotowaniem raportów. Dokładnie w tym się specjalizuję. Wystarczy, że zatrudnisz mnie na x godzin za taką a taką stawkę, a ten problem zniknie z twojej głowy. Jak zapewne się domyślasz, od razu się umówiłem z nią na rozmowę i ją zatrudniłem. Krok trzeci to znalezienie odpowiedniego klienta na rynku. Krok pierwszy mówi o tym, komu chcesz pomóc. Krok drugi, jak chcesz mu pomóc. No ale teraz jeszcze krok trzeci, musisz znaleźć tą osobę, której możesz realnie pomóc. W ostatnich latach wiele kładzie się nacisku na to, że różnego rodzaju zautomatyzowane procesy, takie jak tworzenie treści typu cold mailing albo tworzenie botów, które piszą wiadomości na social mediach, no tego jest po prostu bardzo dużo. Jest to bardzo popularne. Więc w ostatnich latach kładzie się nacisk na to, że to właśnie osobista obsługa i osobisty kontakt z człowiekiem jest tą rzeczą, która będzie w pewien sposób traktowana jako obsługa prestiżowa czy elitarna. W związku z czym zastanów się, czy przypadkiem w Twojej najbliższej okolicy nie ma firm, które spełniają te kryteria? Może okazać się, że taka klasyczna, nudna forma, w której po prostu masz krótką ofertę czy krótką instrukcję, jak z tobą współpracować i taki krótki spacer po Twojej najbliższej okolicy, fizyczne zapukanie do bezpośrednich drzwi przedsiębiorców może być tą metodą, która będzie najskuteczniejsza.
Oczywiście to nie oznacza, że nie powinieneś korzystać z internetu. Dobre wykorzystanie mapek googlowskich powoduje, że jesteś w stanie w najbliższej okolicy, albo w konkretnym mieście, albo w konkretnym rejonie sprawdzić wszystkie firmy, które spełniają Twoje kryteria. Ale w dobrym sposobie dotarcia do klientów chodzi też o dobrą analitykę. Chodzi o to, żebyś te firmy, z którymi podejmujesz kontakt, zanotował w jakimś systemie. Może to być nawet na upartego Excel, może być system CRM, może być Notion, ClickUp, Meetup, Monday czy cokolwiek innego. Chodzi o to, żebyś miał pewien określony system, w którym skupiasz się na określonym kanale dotarcia do klientów i w efekcie możesz je bardzo dobrze zmierzyć, czy ten kanał w Twoim przypadku funkcjonuje. Tak, to oznacza ciężką pracę. To oznacza wyjście ze swojej strefy komfortu. AI tu nie pomoże. Może pomóc Ci szybciej pisać oferty, szybciej pisać maile otwierające, może łatwiej upraszczać komunikację czy analizować obiekcje klienta, ale nadal trzeba tam wykonać fizyczną, realną pracę. Krok czwarty to konsekwencja. Wiesz już, komu chcesz pomóc, jak chcesz mu pomóc i gdzie go możesz znaleźć. No i teraz czas na tą naprawdę najbardziej efektywną pracę. Jeżeli masz system, w którym jesteś w stanie zanotować, z którymi klientami i kiedy się z nimi kontaktujesz, to działaj konsekwentnie przez co najmniej 90 dni. 3 miesiące dobrej, systematycznej pracy, ale potem masz system mierzenia, żeby móc realnie sprawdzić, czy naprawdę pracujesz. Okazuje się, że masa przedsiębiorców i freelancerów ma taką myśl, że naprawdę bardzo ciężko pracowali, ale tylko na poziomie swojego własnego umysłu. Więc postaw sobie cel. Codziennie rano przez 20 minut będę ofertował, czyli będę próbował kontaktować się z nowymi przedsiębiorcami. Niech to będzie 5 ofert, 5 napisanych maili, 5 napisanych DM-ów. Nie ma to do końca znaczenia, bo to zależy od Twojej grupy docelowej. Ale rób to systematycznie, każdego dnia. Nieważne co się dzieje, od poniedziałku do piątku, 20 minut dziennie ofertujesz do tej grupy docelowej swoje nowe oferty. To najtrudniejszy krok, bo jeśli po pierwszych 2-3 dniach nie zauważysz jakichś spektakularnych efektów, to możesz się zniechęcić. To jest właśnie to miejsce, w którym większość ludzi odpada. To nie jest coś, co zrobi za ciebie sztuczna inteligencja. A nawet jeśli spróbujesz zastosować jakieś takie narzędzia, to to prawdopodobnie nie będzie działało, bo to po prostu nie będzie skuteczne. Czasami jak rozmawiam z ludźmi na mojej społeczności, freelancerami, to mówię im, że AI jest trochę jak boczne kółko przy rowerze. Wydaje się, że zapewnia stabilność, wydaje się, że pomaga, no ale wielu ludzi montuje to kółeczko do swojego rowera i wkurza się, że nie jadą do przodu. AI może pomóc. Może być efektywnym narzędziem, które powoduje, że pracujesz szybciej, lepiej i skuteczniej i masz dostęp do wiedzy z całego świata. Ale nadal na tym rowerku trzeba pedałować, żeby jechać do przodu. Całą tą maszynę trzeba sterować, żeby to wszystko miało sens. Więc prawda jest taka, że boczne kółeczko przy rowerze naprawdę pomaga, ale nadal trzeba się napracować, żeby dojechać do swojego celu. A teraz coś, co może Cię zaskoczyć. W swojej bazie newsletterowej mam około 20 tysięcy rekordów i od czasu do czasu przeprowadzam tam różnego rodzaju ankiety. Po prostu pytam tą grupę, co robią, gdzie pracują, kim są. I możesz czuć się zaskoczony, ale nie ma żadnej korelacji pomiędzy dobrym wykształceniem, rozumianym jako wyższe wykształcenie, Ilorazem inteligencji, miastem, w którym ktoś mieszka, a realnymi zarobkami. Żyjemy w XXI wieku i to totalnie nie ma znaczenia, czy masz dzisiaj wykształcenie wyższe, średnie, techniczne, zawodowe, czy nawet podstawowe. Nie ma znaczenia, czy mieszkasz w Wólce Dolnej, w jakiejś małej miejscowości, z dala od jakiegokolwiek dużego miasta, czy mieszkasz w centrum Warszawy. Nawet nie ma znaczenia to, że jesteś naprawdę wyjątkowo inteligentną osobą, bardzo oczytaną, która po prostu ma niezwykłą wiedzę i rozwiązuje jakieś bardzo skomplikowane problemy w głowie, czy jesteś po prostu osobą, która na co dzień funkcjonuje sobie tak, o, nie ma jakichś wielkich pasji, zainteresowań. Wszyscy mamy dokładnie te same możliwości, te same szanse. Ale okazuje się, że następuje niesamowita korelacja pomiędzy pracowitością a efektami pracy. Ci, którzy naprawdę zaczęli zarabiać fajne pieniądze przez internet, systematycznie, regularnie pracowali. 86% osób pytanych odpowiadało, że kiedy wdrożyli taki system, przez 2-3 miesiące regularnie próbowali w jednym kanale dotrzeć do odpowiedniej grupy docelowej, odnosiło sukces. Natomiast tylko 5% osób, które co 2-3 tygodnie zmieniały grupę docelową, strategię i pomysł, osiągały efekty. 5%. To oznacza, że przeciętna osoba, która jest pracowita i dobrze wykonuje swoją pracę, czyli dobrze rozumie grupę docelową, dobrze rozumie problem, który może rozwiązać i dobrze rozumie, gdzie tą grupę może znaleźć, to jest bardzo ważne, w tym może Ci pomóc sztuczna inteligencja, a potem systematycznie i regularnie tam pracuje, osiągnie znacznie lepsze efekty niż skrajnie inteligentna osoba, korzystająca z najlepszych narzędzi, która co tydzień zmienia strategię. Więc tak, tytuł tego filmu jest trochę clickbaitowy. To podobny nagłówek jak schudł 20 kg mniej niż 6 tygodni, ale nikt nie powiedział o tym, że po prostu uciął sobie nogę. Więc clickbait, zarobiłem 1 000 000 złotych w 6 miesięcy, to prawda, jeśli sprzedałem mieszkanie w centrum Warszawy. Chyba nie o to chodziło, prawda? Moja historia z prowadzeniem biznesu była bardzo podobna. Jak zaczynałem tworzyć pierwsze strony internetowe, bo to był mój pierwszy model zarabiania jako freelancer, moje strony internetowe wyglądały jak robione przez pięciolatka, który najadł się Skittlesów. Mnóstwo niepotrzebnych kolorów, totalny bałagan, chaos, żadnego uporządkowanego pomysłu ani struktury. W dodatku musiałem walczyć z obiekcjami typu nie podoba mi się. W tamtym momencie miałem też świetnie przygotowaną stronę internetową, piękną ofertę i wydawało mi się, że teraz tylko usiądę, poczekam i klienci sami przyjdą. Spoiler alert, nigdy nie przyszli. Okazało się, że posiadanie oferty, strony i grupy docelowej nic nie daje, jeśli nie zaczynasz efektywnie pracować i sam nie próbujesz tych klientów pozyskać. A wcale nie potrzebujesz bardzo dużo. A więcej o zarobkach social media managera opowiem w kolejnym filmie, więc zostaw subskrypcję. Podsumowując, AI to genialne narzędzie. Sam korzystam z niego na co dzień, jestem zachwycony możliwościami, które on daje. Ale to jak dłuto. Samo posiadanie dłuta nie zrobi z ciebie Michała Anioła rzeźbiarstwa. AI to świetne narzędzie, które pomaga szybciej działać, efektywniej działać, może dawać też poczucie stabilności, bo mamy dostęp do wiedzy znacznie szerszej niż nasza. Ale to nadal tylko narzędzia.
Posiadanie odpowiedniego systemu, który działa, jest dużo ważniejsze. Na koniec jednak, najważniejsza rzecz to systematyczne i regularne działanie. Przypomnę, że jeżeli tylko masz ochotę zapoznać się w ogóle z tematem pracy zdalnej, freelancu i wszystkich tych zagadnień związanych z legalną pracą przez internet, bez żadnej ściemy, to serdecznie zapraszam Cię na moje bezpłatne wyzwanie, Plan B. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie poniżej. A tymczasem, no cóż, no to zapraszam Cię do kolejnego materiału. Tak jak wspomniałem, mam nadzieję, że gdzieś tutaj albo tutaj, Dawid, mam nadzieję, że okej, prawdopodobnie tutaj wyświetla się teraz film, który jest ciekawy, w sensie on powinien mówić o zarobkach social media managerów. Jeżeli już ten materiał Maciej i Dawid zmontowali, to zapraszam. To on powinien być tutaj. No tak. I kliknij, to jest fajny film. Pomożesz mi też w watch time'ie. A jeśli nadal tutaj jesteś, to też, no nie wiem, subskrybuj ten kanał albo łapka w górę, napisz, mam nadzieję, że już oglądasz ten. No, obejrzyj. Dzięki, cześć.